Każdy jest nauczycielem, jeśli potrafisz słuchać. Doris Roberts. Z wykształcenia jestem nauczycielem, jednak świadomym chińskiego przekleństwa, obyś cudze dzieci uczył. Tak naprawdę na studia poszedłem takie, a nie inne studia dlatego, że to nie wymagało ode mnie wiele wysiłku. Po prostu to, czego inni musieli się uczyć, ja już miałem. Do dziś mam zmysł dotyczący języka, dowolnego czuję, że coś jest nie tak, gdy widzę jakieś słowo, sformułowanie, nie tylko w naszym języku. Nie było moim powołaniem uczyć innych, choć myślałem o karierze naukowej. Dziś doktor przed nazwiskiem by mi się przydało, ale nie żałuję. Całe życie pracowałem w jakoś pojętym I T i tam również prowadziłem szkolenia, co też nie było prostym zajęciem. Dziś mamy dwóch synów i obserwuję ich czasami. Robią coś jak ja, choć nie uczyłem ich tego. Staram się pilnować, nie tylko w ich towarzystwie, żeby nie przekazywać postaw, których nie lubię. Naprawdę wierzę w to, że programem powinno się kierować we wszystkich naszych poczynaniach, a nie tylko na mityngach. Wielokrotnie pisałem, że nie zgadzam się z tym czy innym, panującym w A A stereotypem. Jest jednak wiele, które uważam za słuszne. Choćby ten przykład, nie wykład.